Oczy, które nie mogły dostrzec horyzontu, stworzyły skrzydła sięgające nieba. Gdy odmówiono mu przestworzy, Kelly Johnson zacisnął pięści na deskach kreślarskich. Jego okulary, symbol odrzucenia przez wojsko, stały się soczewkami, przez które dostrzegł to, czego nie widzieli inni. Przyszłość lotnictwa. Marzenia o lataniu rozbiły się o diagnozę lekarską, ale z tych odłamków zbudował maszynę, która miała odmienić losy wojny. Odrzucony amerykański inżynier zaprojektował samolot, który przechytrzył Luftwaffe. Kelly Johnson opierał się o parapet, wpatrując się w przestworza, które nigdy nie miały stać się jego domem. Lekarz wojskowy był bezwzględny w swojej diagnozie. Krótkowzroczność dyskwalifikowała go z programu pilotażu. Słowa niezdolny do służby brzmiały jak wyrok, odbierając mu skrzydła, zanim jeszcze zdążył je rozłożyć. Okulary, które nosił, stały się symbolem granicy między nim a niebem, którego pragnął dotknąć własnymi dłońmi, a nie tylko oczami wspomaganymi szkłami. Jesień 1936 roku była wyjątkowo chłodna w Kalifornii. Mgła otulała rankiem hangary Lockheed Corporation jak całun, ukrywając przed światem maszyny, które miały wkrótce przemierzać przestworza. Kelly zawsze przychodził pierwszy, zanim jeszcze pierwsi mechanicy zaczynali swoją pracę. Lubił ten moment ciszy przed codziennym zgiełkiem, gdy mógł sam na sam obcować z maszynami. Dotykał zimnego metalu kadłubów, wyobrażając sobie, jak powietrze opływa je podczas lotu, tworząc niewidzialne wzory turbulencji i oporu. W odległej Europie zbierały się już chmury wojny, a niemieckie fabryki produkowały nowe modele Messerschmittów, których osiągi budziły niepokój wśród alianckich analityków. Johnson czytał o nich wszystko, co tylko mógł zdobyć. Raporty wywiadowcze, przemycone specyfikacje techniczne, fragmentaryczne opisy z pierwszej ręki. Widział w tych maszynach nie tylko zagrożenie, ale także wyzwanie. Puzzle do rozwiązania, równanie, które czekało na swoją odpowiedź. Tego ranka, gdy biały opar unosił się nad lotniskiem, Kelly rozłożył na stole kreślarskim czystą kartkę papieru. Jego dłonie, spokojne i pewne, zaczęły kreślić pierwsze linie samolotu, który istniał dotąd tylko w jego wyobraźni. Nie był to jeszcze P-38, ale zalążek idei, która miała dojrzewać w następnych miesiącach. Konwencjonalne myśliwce tamtych czasów wszystkie wyglądały podobnie. Jeden potężny silnik z przodu, pilot za nim, pojedynczy ogon z tyłu. Huk startującego samolotu przerwał jego skupienie.
Johnson podniósł wzrok z nad rysunków, obserwując, jak maszyna znika we mgle. Wiedział, że nigdy nie będzie tym, który poczuje przeciążenia podczas startu, nie doświadczy adrenaliny walki powietrznej. Ta świadomość była jak ciągłe, tępe ukłucie w sercu. Ale tego dnia, zamiast zwyczajowej goryczy, poczuł determinację. Jeśli nie mógł latać, to stworzy coś, co przewyższy wszystko, co do tej pory wzbiło się w powietrze. Jeśli odrzucono go jako pilota, zostanie zapamiętany jako twórca. Mgła zaczynała się rozwiewać, odsłaniając odległe góry i bezkresne niebo. Kelly poprawił okulary, a na jego ustach pojawił się ledwo zauważalny uśmiech. Niebo mogło być dla niego niedostępne, ale on zamierzał je zrewolucjonizować. Sala konferencyjna Lockheed wypełniła się papierosowym dymem, który zawisł pod sufitem jak nisko płynące chmury nad lotniskiem. Wokół długiego stołu siedzieli inżynierowie i dyrektorzy, ich twarze poważne, oczy utkwione w młodym człowieku stojącym przed tablicą. Kelly Johnson, 27-letni inżynier, którego niektórzy wciąż traktowali jak dzieciaka, przedstawiał właśnie projekt, który łamał wszystkie konwencje myśliwców jednosilnikowych. Chłodny pot spływał mu po plecach, choć na zewnątrz zachowywał spokój. Specyfikacja Korpusu Powietrznego Armii Stanów Zjednoczonych z 1937 roku brzmiała jak wyzwanie nie do pokonania. Myśliwiec zdolny do osiągania ponad 360 mil na godzinę na wysokości 20 tysięcy stóp. W czasach, gdy większość myśliwców z trudem przekraczała 300 mil, takie wymaganie wydawało się fantazją wojskowych, którzy nie rozumieli ograniczeń inżynierii lotniczej. Lecz Kelly widział w tym szansę, której nikt inny nie dostrzegał, możliwość przełamania barier, które inni uważali za nieprzekraczalne. Dwa silniki zamiast jednego, powiedział, wskazując na swój rysunek. Dwie mniejsze jednostki napędowe w opływowych gondolach na skrzydłach. W sali zapadła cisza, którą przerwał tylko szmer niedowierzania. Ktoś z tyłu zaśmiał się cicho, ktoś inny pokręcił głową. Tradycjonaliści wśród inżynierów patrzyli na niego jak na heretyka, który ośmiela się kwestionować dogmaty ich profesji. Centralna gondola tylko dla pilota, kontynuował niezrażony, co uwalnia kadłub od ciężaru dużego silnika i znacząco zmniejsza opór. Powietrze w sali stało się jeszcze cięższe, gdy Johnson przeszedł do szczegółów technicznych swojego projektu. Mówił o aerodynamice, współczynnikach oporu, rozkładzie mas, stateczności kierunkowej. Jego słowa, precyzyjne jak narzędzia, którymi pracował, budowały w umysłach słuchaczy obraz maszyny, która jeszcze nie istniała.
Z każdym zdaniem jego pewność rosła, a głos stawał się mocniejszy. To nie był już niepewny siebie młody inżynier. To był wizjoner przekonany o słuszności swojej idei. Przy odpowiednich profilach skrzydeł i właściwym rozłożeniu masy osiągniemy nie tylko wymagane 360 mil na godzinę, powiedział, patrząc prosto w oczy dyrektora technicznego, ale ponad 400 mil na godzinę. Ta deklaracja wywołała jawne już szepty niedowierzania. 400 mil na godzinę było barierą psychologiczną, której przekroczenie wydawało się niemożliwe dla myśliwca obciążonego uzbrojeniem i opancerzeniem. To była prędkość z marzeń, nie z rzeczywistości roku 1937. Gdy Kelly skończył swoją prezentację, w sali zapanowała niezręczna cisza. Widział w oczach kolegów mieszaninę sceptycyzmu, zazdrości i, u nielicznych, iskierkę zrozumienia dla genialności jego koncepcji. Wiedział, że właśnie rzucił wyzwanie nie tylko fizyce, ale i ugruntowanym hierarchiom w firmie. Jeśli się mylił, jego kariera mogła się skończyć, zanim na dobre się zaczęła. Jeśli miał rację, zmieni oblicze wojny powietrznej na zawsze. Pierwsze prototypy P-38 Lightning powstawały w atmosferze gorączkowego napięcia, które przenikało całą halę produkcyjną. Wczesne poranki i późne wieczory zlewały się w jedno pasmo pracy, przerywanej tylko krótkimi chwilami na kawę i papierosy. Kelly Johnson był wszędzie. Sprawdzał obliczenia, nadzorował testy w tunelu aerodynamicznym, korygował detale konstrukcyjne. Jego wzrok, tak niedoskonały w oczach wojskowych lekarzy, dostrzegał najdrobniejsze niedociągnięcia w kształcie i wykonaniu poszczególnych elementów. Dźwięk nitowania metalu, syk spawarek i zapach świeżej farby tworzyły symfonię tworzenia, która zagłuszała wątpliwości i obawy. Robotnicy, początkowo sceptyczni wobec dziwacznego projektu, zaczynali rozumieć wizję młodego inżyniera. W miarę jak samolot nabierał kształtów, jego nietypowa sylwetka, dwie gondole silnikowe na skrzydłach i centralna kabina pilota przestawała szokować, zaczynając fascynować swoją futurystyczną estetyką. To była maszyna, która wyglądała, jakby przybywała z innej epoki. Epoki, która dopiero miała nadejść. Zimne poranki Kalifornii przynosiły ze sobą mgły, które owijały się wokół konstrukcji jak prześcieradło ducha. Kelly przychodził wtedy wcześniej niż zwykle, dotykał zimnego metalu poszycia, wsłuchiwał się w ciszę, która poprzedzała codzienny zgiełk pracy.
Te momenty samotności z maszyną były dla niego formą intymności, tylko on i jego kreacja, związani niewidzialną nicią twórcy i dzieła. W takich chwilach czuł, że ten samolot jest czymś więcej niż tylko odpowiedzią na wojskową specyfikację. To było ucieleśnienie jego marzeń, jego zemsty na losie, który odmówił mu nieba. Testy statyczne konstrukcji wywoływały w nim fizyczny ból. Widok naprężanych do granic wytrzymałości skrzydeł, trzask materiału pod obciążeniem, wyginające się elementy, które miały wytrzymać ekstremalne warunki walki powietrznej. Każde pęknięcie, każda awaria podczas testów oznaczała konieczność przeprojektowania, poprawek, ulepszeń. Inżynieria była bezlitosna, nie uznawała wymówek, nie akceptowała półśrodków. Albo konstrukcja wytrzyma, albo zawiedzie. Albo pilot przeżyje, albo zginie. Ta brutalna binarność była jednocześnie przerażająca i fascynująca. To nie jest zwykły samolot, powtarzał swoim współpracownikom, gdy napotykali problemy, wydawałoby się nie do pokonania. To jest odpowiedź na Messerschmitta, odpowiedź, której Luftwaffe się nie spodziewa. W jego głosie brzmiała pewność granicząca z obsesją, determinacja, która nie uznawała porażki. Inżynierowie Lockheed zaczęli rozumieć, że uczestniczą w czymś przełomowym. Nie tylko budowali kolejny myśliwiec, ale redefiniowali same założenia projektowania samolotów bojowych. Gdy nadszedł dzień pierwszego lotu testowego, Kelly stał na pasie startowym. Jego szczupła sylwetka nieruchoma pośród krzątaniny techników i pilotów. Wiatr targał jego włosami, a okulary, symbol jego niedoskonałości, błyszczały w porannym słońcu. Pilot testowy, doświadczony weteran, uścisnął mu dłoń przed wejściem do kokpitu. Jeśli to się rozpadnie w powietrzu, zażartował, to ty będziesz pisał list do mojej żony. Johnson uśmiechnął się blado, ale w jego oczach czaił się cień strachu. Wiedział lepiej niż ktokolwiek, ile zmiennych, ile niepewności kryło się w tej pierwszej próbie lotu. Pierwsze testy P-38 Lightning przekroczyły wszelkie oczekiwania, wprawiając w osłupienie nawet najbardziej sceptycznych obserwatorów. Maszyna osiągnęła prędkość 414 mil na godzinę, zostawiając w tyle wymagane przez wojsko 360 mil i ustanawiając nowy standard dla myśliwców. Kelly Johnson stał na płycie lotniska, gdy samolot lądował po rekordowym locie. Jego twarz, zwykle opanowana, teraz rozjaśniona uśmiechem, który nie mógł ukryć. Wiatr przynosił zapach spalonego paliwa i gorącego metalu, a w uszach jeszcze brzmiał mu potężny ryk podwójnych silników Allison.
Wojskowi obserwatorzy, dotąd powściągliwi w ocenach, teraz otaczali maszynę jak zachwycone dzieci nową zabawkę. Dotykali skrzydeł, zaglądali do kokpitu, mierzyli rozpiętość nietypowego ogona w kształcie litery H. Jeden z generałów, siwy mężczyzna o twarzy naznaczonej zmarszczkami po setkach godzin spędzonych w powietrzu, podszedł do Kelly'ego i uścisnął jego dłoń. Stworzyłeś diabła, powiedział z podziwem w głosie. Diabła, który będzie prześladował Niemców w koszmarach. Nadchodziły jednak nowe wyzwania, bardziej złożone niż samo skonstruowanie samolotu. Brytyjskie raporty wywiadowcze o niemieckich myśliwcach Messerschmitt Bf 109 i Focke-Wulf 190 wskazywały na maszyny o niezwykłej zwrotności i zabójczej skuteczności. Alianckie bombowce B-17, mimo swojego potężnego uzbrojenia obronnego, ponosiły straszliwe straty podczas nalotów na niemieckie fabryki. Każdy zestrzelony bombowiec oznaczał stratę 10 ludzi, doświadczonych pilotów, nawigatorów, strzelców, których nie można było łatwo zastąpić. Opady deszczu zacinały o szyby sali konferencyjnej, gdy Kelly słuchał raportów z frontu, każdy utracony samolot odczuwając niemal jak osobistą porażkę. P-38 miał zmienić te statystyki dzięki swojemu wyjątkowemu zasięgowi ponad 2100 mil, który pozwalał mu eskortować bombowce głęboko nad terytorium wroga. Żaden inny myśliwiec aliancki nie mógł pochwalić się takim osiągiem. Większość z nich musiała zawracać w połowie drogi, pozostawiając bombowce na pastwę Luftwaffe. Johnson spędzał długie noce nad mapami Europy, obliczając zasięgi, planując trasy, przewidując punkty, w których jego samoloty mogłyby przechwytywać niemieckich myśliwców, zanim ci zdążą zaatakować bombowce. Skoncentrowane uzbrojenie P-38, 4 karabiny maszynowe kalibru 50 cala i działo 20 mm umieszczone w nosie centralnego kadłuba, było kolejnym rewolucyjnym aspektem projektu. W tradycyjnych myśliwcach broń rozmieszczana była na skrzydłach, co powodowało rozpraszanie ognia i zmniejszało jego skuteczność. W Lightning pociski zbiegały się w jednym śmiertelnym punkcie, zdolnym dosłownie rozerwać wrogi samolot na pół. Kelly obserwował testy strzeleckie na poligonie, gdzie jego maszyna zamieniała cele w strzępy metalu i drewna. Była w tym niszczycielskim spektaklu zarówno fascynacja, jak i groza. Tworzył przecież narzędzie śmierci, jakkolwiek służące słusznej sprawie. Gdy pierwsze egzemplarze produkcyjne P-38 zaczęły opuszczać fabrykę, Johnson odczuwał dziwną mieszaninę dumy i melancholii. Każdy samolot, który widział po raz ostatni przed transportem na front, zabierał ze sobą cząstkę jego duszy, jego niespełnionych marzeń o lataniu. Gładził skrzydła maszyn, jakby żegnał się z dziećmi wyruszającymi w niebezpieczną podróż. Wracajcie cali, szeptał, wiedząc, że wielu z tych samolotów i ich pilotów nigdy nie powróci z europejskiego nieba, które stawało się cmentarzyskiem dla lotników wszystkich walczących stron. W zamglonych przestworzach nad okupowaną Europą P-38 Lightning zbierał swoje krwawe żniwo. Niemieccy piloci, początkowo lekceważący dziwaczną konstrukcję amerykańskiego myśliwca, szybko nauczyli się respektu dla maszyny, którą nazwali Gabel Schwanzteufel, diabeł z rozwidlonym ogonem. Charakterystyczna sylwetka P-38 z podwójnym kadłubem i centralną gondolą pilota była łatwo rozpoznawalna nawet z dużej odległości, stając się złowrogim zwiastunem śmierci dla pilotów Luftwaffe. Chmury nad Francją i Niemcami, niegdyś arenami triumfów Messerschmittów, teraz rozbrzmiewały rykiem podwójnych silników Allison. Kelly Johnson, odizolowany od bezpośrednich skutków swojego dzieła tysiącami mil oceanu, otrzymywał raporty z frontu z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony wskaźniki strat bombowców spadły z zatrważających 10% do znacznie bardziej akceptowalnych 2-3%, co oznaczało setki uratowanych młodych ludzi. Z drugiej strony każdy zestrzelony niemiecki samolot oznaczał śmierć pilota. Człowieka, który podobnie jak amerykańscy lotnicy po prostu wykonywał rozkazy. Ciężar tej świadomości Johnson nosił w sobie jak niewidoczne obciążenie, które zgarbiane jego ramiona podczas długich nocy spędzanych nad projektami ulepszeń do swojej maszyny. Taktyka Boom and Zoom, opracowana dla P-38, wykorzystywała jego przewagę prędkości i mocy ognia. Amerykańscy piloci atakowali z dużej wysokości, nurkując na niemieckie formacje, wypuszczając śmiercionośną serię z skoncentrowanego uzbrojenia, a następnie wykorzystując potężne silniki do szybkiego wzniesienia się poza zasięg kontrataków. Powietrze rozdzierane było świstem nurkujących lightningów, błyskiem wystrzałów i eksplozjami trafionych maszyn, które spadały ku ziemi, pozostawiając za sobą czarne smugi dymu, jak żałobne wstęgi na błękitnym niebie.
Najśmielsza misja wojny, Operacja Zemsta, była ukoronowaniem możliwości P-38. Gdy amerykański wywiad przechwycił informację o planowanym locie admirała Isoroku Yamamoto, architekta ataku na Pearl Harbor, podjęto decyzję o przeprowadzeniu misji przechwycenia. Odległość ponad 600 mil nad otwartym oceanem, konieczność lotu na minimalnej wysokości, by uniknąć wykrycia, i precyzyjne koordynaty czasowe sprawiały, że żaden inny myśliwiec nie byłby w stanie wykonać tego zadania. Tylko Lightning ze swoim wyjątkowym zasięgiem i niezawodnością mógł dolecieć tak daleko, wykonać misję i bezpiecznie wrócić. W fabryce Lockheed, gdy dotarły wieści o sukcesie operacji, zapanowała cicha, nienazwana duma. Kelly Johnson nie świętował. Śmierć nawet wroga odpowiedzialnego za tysiące amerykańskich ofiar nie była dla niego powodem do radości. Zamiast tego zamknął się w swoim biurze, zagłębiając się w nowe projekty ulepszeń dla swojej maszyny. Siedział przy desce kreślarskiej do późna w nocy, a za oknem widział światła fabryki, gdzie na trzech zmianach produkowano kolejne egzemplarze jego diabelskich maszyn. Deszcz bębnił o szyby rytmicznie, jak odległy odgłos karabinów maszynowych. Sukces P-38 Lightning i metody pracy zastosowane przy jego projektowaniu doprowadziły później Johnsona do stworzenia słynnej metodologii Skunk Works, małych, autonomicznych zespołów pracujących nad tajnymi projektami lotniczymi. W ciemnym niebie wojny, pośród dymu, ognia i zniszczenia narodził się nowy sposób myślenia o inżynierii, o innowacji, o przełamywaniu barier tego, co możliwe. Inżynier, któremu odmówiono prawa do latania, zmienił na zawsze sposób, w jaki ludzie latają i walczą w powietrzu. Jego osobista porażka przekształciła się w triumf, który miał wpływ na losy całej wojny. Zimowy zmrok zapadał nad fabryką Lockheed, gdy Kelly Johnson siedział samotnie w swoim biurze, przeglądając stosy listów od pilotów P-38 Lightning. Na jego biurku leżały fotografie podziurawionego odłamkami poszycia, zgniecionych skrzydeł, kokpitów poznaczonych śladami kul, świadectwa brutalnej rzeczywistości wojny powietrznej. Każdy uszkodzony samolot, który zdołał powrócić do bazy mimo obrażeń, które powinny go strącić, był potwierdzeniem słuszności jego inżynierskich decyzji.
Każdy ocalony pilot był żywym dowodem na to, że jego praca miała sens wykraczający poza zimne równania aerodynamiki. W jednym z listów młody pilot opisywał, jak P-38 uratował mu życie, gdy obydwa silniki zostały uszkodzone nad terytorium wroga. Unikalna konstrukcja samolotu pozwoliła mu szybować przez dziesiątki mil i wylądować awaryjnie na plażach Normandii, unikając niemieckiej niewoli. Pański samolot to nie maszyna, pisał pilot. To anioł stróż z aluminium i stali. Johnson odłożył list, zdejmując okulary, by przetrzeć zmęczone oczy. Paradoksalne, że te same okulary, które przekreśliły jego marzenia o pilotażu, pozwoliły mu stworzyć maszynę ratującą życie setkom młodych ludzi, którym los pozwolił latać. Sukces P-38 doprowadził do powstania metodologii Skunk Works, rewolucjonizując sposób, w jaki projektowano samoloty wojskowe. Johnson zrozumiał, że innowacja wymaga wolności od biurokracji, od komitetów, od niekończących się łańcuchów zatwierdzeń. Jego zespoły były małe, autonomiczne, złożone z najlepszych specjalistów, którzy pracowali w warunkach niemal laboratoryjnej izolacji. Ta metodologia zrodziła się z frustracji i determinacji, z przekonania, że tradycyjne struktury organizacyjne dławią kreatywność i spowalniają proces twórczy do punktu, w którym staje się on bezowocny. Deszcz uderzał o szyby biura rytmicznym staccato, przypominając odgłos karabinów maszynowych jego własnej konstrukcji. Kelly wstał i podszedł do okna, obserwując, jak krople spływają po szkle, zniekształcając widok oświetlonej fabryki, gdzie wciąż, nawet o tej porze, trwała produkcja. Światła hal produkcyjnych przebijały się przez mgłę i deszcz, tworząc rozmyte aureole w ciemności. Pomyślał o wszystkich miejscach, gdzie teraz latają jego samoloty, nad zniszczonymi miastami Europy, nad oceanami, nad bezlitosnymi pustyniami Afryki Północnej. Inżynieria lotnicza była dziwną profesją. Tworzenie maszyn, które definiują istotę wolności, możliwość wzniesienia się ponad ziemskie ograniczenia, a jednocześnie służą jako narzędzia zniszczenia. P-38, jego największe osiągnięcie, był zarówno triumfem ludzkiej kreatywności, jak i instrumentem śmierci. Johnson akceptował ten dualizm, tę fundamentalną sprzeczność swojej pracy.
W świecie rozdartym wojną każde narzędzie, każda technologia miała swoje jasne i ciemne oblicze. Ważne byłoby pamiętać o obu, by nigdy nie zatracić się w technicznej fascynacji bez świadomości ludzkich konsekwencji. Gdy wojna zmierzała ku końcowi, Johnson już planował przyszłość. Na jego desce kreślarskiej powstawały zarysy samolotów, które miały latać szybciej, wyżej, dalej niż cokolwiek, co dotąd wzniosło się w powietrze. Wizja przyszłości, w której niebo nie byłoby już areną śmierci, ale szlakiem łączącym kontynenty, narody, kultury. Wizja, w której inżynieria służyłaby budowaniu, a nie niszczeniu. Wierzył, że nadejdzie taki dzień, gdy technologie wojenne zostaną przekute na narzędzia pokoju, gdy silniki Lightningów napędzać będą samoloty przewożące ludzi, a nie bomby. Światło jego biurowej lampy rzucało długi cień na ścianę, gdzie wisiała oprawiona fotografia pierwszego prototypu P-38. Kelly patrzył na nią przez długą chwilę, wspominając ten moment, gdy maszyna po raz pierwszy oderwała się od ziemi, pokonując grawitację i sceptycyzm wszystkich, którzy wątpili w jej możliwości. Podobnie jak on sam pokonał ograniczenia swojego wzroku, przekuwając osobistą porażkę w triumf, który zmienił losy wojny. Mimo że jego oczy nigdy nie były dość ostre, by pozwolić mu zostać pilotem, jego wizja przyszłości lotnictwa była jaśniejsza niż u kogokolwiek innego.